Cześć. Słuchajcie, ja wam mówiłem, że na kolano coś takiego miała moja teściowa. Jakiś taki żel mroziła, to znaczy mroziła, trzymała w zamrażarce i później przykładała i to jej pomagało. Nie wiedziałem, jak to się nazywa, co to jest. I już w poprzednim filmie mówiłem, że dzwoniłem do teściowej i nie mogliśmy się dodzwonić. No i teściowa do mnie zadzwoniła. Ja mówię, mamo, jak to się nazywało? Co to było? I tłumaczę jej, o co chodzi. Mówi, słuchaj, to się nazywa zimny okład i możesz to kupić w każdej aptece. Pojechałem wczoraj do apteki. Pierw zadzwoniłem w ogóle spytać, czy mają to w jednej mieli jakieś małe rozmiary, w drugiej eh, akurat mieli to, o co mi chodzi. I teraz ja chcę wam pokazać, jak to wygląda i jak to działa, co to jest. Przed chwilą z zamrażarki wyciągnąłem właśnie taki, to już ja wam wszystko pokazuję. To wygląda tak. Jest teraz bardzo zimne, bo z zamrażarki wyciągnięte. Nie marznie to na kość, tylko tak jak żel. I teraz o co chodzi? Żeby, że jedną ręką wszystko robię, to będzie pomału trwało. Żeby to położyć na bolące kolano, czy tam to na, jest w instrukcji napisane, czy na bark, czy na kolano, czy na kręgosłup. To trzeba. To ja pokazuję tylko na swoim przypadku. Pod, ła, pod żel położyć jakąś ściereczkę i to zmrożone nałożyć. I teraz będzie ochładzało kolano. I taki proces ma trwać dwadzieścia minut. No i powiedzmy po dwudziestu minutach znowu do zamrażalnika. I następną taką samą operację można zrobić po dwóch godzinach, jak to się znowu schłodzi. Wiadomo, żeby nie za często to robić. Ja tak się staram właśnie tak podtrzymać. Teraz przecież nie będę siedział przy kamerze dwadzieścia minut. Ja chcę tylko krótko wam powiedzieć, o co mi chodzi. I właśnie takie coś dostałem, znalazłem.
I gdyby komuś się przydało, to tak jak mówię, w każdej aptece można kupić. I to się nazywa zimny okład. Różne są rozmiary, są malutkie, tam jest dziesięć na dziesięć, ten jest akurat dziesięć na dwadzieścia sześć, także na kolano jest akurat. I w instrukcji, w takich tych będziecie mieli opisy, jak to używać, co robić. Dobra, nie będę przedłużał sytuacji, tylko wam chciałem pokazać, jak wygląda. I jeszcze jedna ważna rzecz, żeby to przez ściereczkę położyć, a nie bezpośrednio takie zmrożone na ciało. Dobra, to na razie i, ua, i mam nadzieję, że się przyda taki, taka informacja. Trzymcie się i miłego, udanego weekendu wam życzę. Cześć.